Witajcie w ulubieńcach miesiąca. To niewiarygodne, jak sierpień szybko minął. Niewiarygodne, ponieważ jeżeli człowiek spędzał czas w bardzo przyjemny sposób, wypoczął, w końcu wypoczął, był w podróży, a jak człowiek w podróży, to nie zabiera ze sobą flakonów, prawda? Tylko próbeczki, ale wy przecież o tym wiecie, bo wiecie, że było dużo testowania, przeważnie były to zapachy arabskie od Maison Alhambra, ale mam też Lattafę, mam też Ard Al Zafaran, ale żebyście nie mieli przesytu, podzielę to sobie na troszeczkę mniejsze porcyjki. Tak. No ale przecież też spędziłam trochę czasu w domu. I w domu te flakony się pojawiły, choć przyznam Wam się, że przecież to pojechało ze mną. I to był jedyny flakon, który ze sobą zabrałam. Ale po kolei, po kolei, po kolei. W związku z tym, że tych flakoników, tych odleweczek nie ma tutaj zbyt wiele, postanowiłam dzisiaj przypomnieć Wam i sobie przy okazji nuty zapachowe. I doszłam do jednego ciekawego wniosku, że jest tutaj dużo gruszki. I taką wisieńką, wisienką na torcie będzie ostatni zapach, który Wam zaprezentuję. Tururutututu. Notateczki muszą być. Od czego by tutaj zacząć? Zacznę od tej panny, po którą bardzo chętnie i często sięgałam. Jest to Daisy Love od Marca Jacobsa z tej serii Paradise. Jest to limitka z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mój prezencik. Irys, paczula, bita śmietana. Zapach bardzo świeży. Wcale nie słodki, jakby się mogło Wam wydawać. Niezwykle przyjemnie się noszony, noszący i noszony, ponieważ nie tylko ja a je używałam, nie tylko ja po nie sięgałam. Też ta mała istota przychodziła z okami, okami. Mogą być i oki, nie? Z oczami szereka, tak się na mnie patrzyła. Mamusiu, psiknij w nosek. To mamusia psiknęła. Psiknęła, ponieważ jest to niezwykle urokliwa woda toaletowa. Im dłużej ją mam, tym bardziej mi się podoba. Jest też ta wersja z maczkiem, do której moje serce naprawdę mocno bije. W związku z tym, że to też jest edycja limitowana, tak patrzę nieśmiało w ich stronę. W każdym razie Ten irys, który tutaj jest, paczula i bita śmietana na tyle mi się spodobały, że już kilka razy były przeze mnie używane. Kto z Was jeszcze je ma? Kto się skusił, kto je kupił? Co o nich myślicie? Jak się Wam podobają? Jak się Wam noszą? Piękne, przyjemne, orzeźwiające, świetne. Dobrze. No okej, no to już padnie. Padnie na Elie Saab Girl of Now Lovely. Tak. Już prawie nic, już nic prawie nie ma. Muszę kombinować z butelką, żeby tutaj e, ta słomeczka, nie wiem jak to nazwać, wężyk były zanurzone <laughs> i żeby były aplikowane. To będzie pierwszy Elie Saab, który zostanie przeze mnie, mówiąc brzydko, wykończony, zużyty. Prawdę mówiąc, myślałam, że nastąpi to na tym długim urlopie, e, ale <laughs> tak mi było ich szkoda, wiecie, podświadomie człowiek gdzieś tam ma w głowie, mówi, no nie, no nie, no jak, no nie. No i wróciły z powrotem, ale są używane. Nie odstawiłam ich, nie schowałam, są używane i tak będzie do ostatniej kropelki, tak jak Wam powiedziałam. Miałam je wczoraj, tylko dwie aplikacje. Koleżanka, która siedziała obok mnie, stwierdziła, że są bardzo mocne, <laughs> lekko przydusiły ją i ja się jej nie dziwię, że tak mogła poczuć, ponieważ ja je bardzo dobrze dookoła siebie czułam. Świetna projekcja, super zapach. Zapach bardzo nieoczywisty, tak jak zawsze to Wam mówię, ponieważ zobaczcie, co on ma tutaj w sobie. Ma miętę, ma gruszkę, mandarynkę, rozmaryn galbanum, kwiat czarnej porzeczki, migdał, kwiat pomarańczy, plumerię, anyż, różę, fasolę tonkę, paczulę, bursztyn, ambroksan. I tak jak Wam czytam ten skład, sam zapach, sama kompozycja jest również bardzo, ale to niezwykle bardzo bogata, nie, niezwykle rozbudowana, cudna, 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 cudna w swojej postaci. Przepięknie projektuje, bardzo długotrwały, zbierający komplementy, gdzie nie idę, pytają, cóż to jest, cóż to jest za zapach, bo się bardzo podobam. I tam też się bardzo podobały, dlatego takie duże zużycie mam.
Ha, ha, ha. No dobrze, to jak jestem przy tym Elie Saab, to niech będzie ten. Ja jadąc na urlop wzięłam sobie taką małą odleweczkę, taką tycią, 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 żeby tylko pokazać, jak ten zapach pachnie, bo on ich nie znał. W każdym razie jest to Elie Saab Essence numer jeden, Essence number one, Rose. Oda do róży. Zapach bardzo często i gęsto, ostatnio przeze mnie wspominany. Opowiadam Wam, opowiadam Wam o nich <laughs> praktycznie chyba w każdym tym miesięcznym zestawieniu, odkąd się one pojawiły, ponieważ są tego warte. Przecudna róża, bogata róża, róża w kilku odsłonach, ponieważ macie tutaj różę turecką, różę bułgarską, różę damasceńską i różę z Grasse. Wiadomo, jeżeli nie wiadomo, to teraz Wam powiem, że każda z tych róż, z tych esencji różni się troszeczkę od siebie. I być może to bogactwo Francis Kurkdjian zawarł w tym flakonie, a właściwie nie, nie być może, tylko z całą pewnością. Choć zawsze o tym mówię, mam też nieodparte wrażenie, że są tutaj inne nuty zapachowe, bardzo sprytnie pochowane. Ale jeżeli byłaby tutaj sama róża, tak jak na to wskazuje opis, też bym się nie zdziwiła. W każdym razie mistrzostwo świata. Zapach przecudnej urody. Przepięknie noszący się. Bym powiedziała parametrami takimi normalnymi. Nie jest to żaden killer, nie jest to żaden słaby zapach. Ja je bardzo mocno wyczuwam na sobie. Przez dwie trzy godziny mam taką piękną, cudowną bańkę dookoła siebie. Potem one się robią bardziej bliskoskórne, ale one ze mnie nie znikają. Ja je kocham. Kocham. Bardzo kobiece, jednocześnie zmysłowe, jednocześnie takie radosne, jednocześnie trochę w starym stylu, ale to nie są perfumy retro, żeby ktoś sobie nie pomyślał. Takie nostalgicznie, cudowno, cudownie piękne, kojarzące mi się z takim ogrodem w angielskim stylu w ciepły, słoneczny dzień, gdzie słodycz owoców bije, przemawia do Was. Tak jak do mnie. Był nawet taki moment, że słuchajcie, schowałam je specjalnie do szuflady, żeby po nie nie sięgać, ale ta ręka gdzieś tam. <laughs> No i co? I znowu są.
No okej. To teraz o czym Wam powiem? Może seryjka, bo się domyślacie, bo musi się tak stać. Pojawi się seryjka od Maison, Maison Alhambra i zacznę od tego, o który po prostu przebojem wziął moje serce. Jest to Baroque Satin Oud. Mam tutaj i flakon, <laughs> i flakon, i tą odleweczkę, którą dostałam. Zobaczcie, jak mało tutaj zostało. Ja nie wiedziałam, kiedy dokładnie je kupię, więc tutaj była później już na końcu taka wielka, wielka oszczędność. Na ten krótszy pobyt także je wzięłam, podobały się, choć każdy wyczuwa tutaj coś innego. Są osoby, które czują takie delikatne kadzidło, którego ja nie czuję. Ja tutaj czuję niesamowitą kremowość, taką miękkość. Co nos, to opinia. Pamiętajcie, że mogą się u Was układać zupełnie inaczej niż u mnie. W każdym razie Baroque Satin Oud. Jest to inspiracja e, zapachu od Francisa Kurkdjiana. Na ich temat na moim kanale jest już filmik, więc odsyłam Was do niego, jeżeli jesteście ciekawi, cóż tam o nich mówiłam. Zobaczcie, zerknijcie. Nutki zapachowe. Gruszka, bergamotka, cedr, jaśmin, nuty drzewne, piżmo, tuberoza. Powinnam właściwie trzymać ten flakonik, żebyście wiedzieli, o czym mówię, bo Wy lubicie wiedzieć, lubicie widzieć. Ślicznota. Miałam je dwa dni temu i w związku z tym, że to już jest flakon, wiecie, atomizer, pokażę je, <laughs> pokażę Wam jeszcze raz, ale nie pokażę. Pewnie, że pokażę. <laughs> Przy okazji się trochę nimi nacieszę. Mięciutko. Ta aplikacja jest trochę inna. E, trzy? Chyba trzy. Trzy albo cztery, nie pamiętam. Psiki. E, I słuchajcie, ja już wtedy stwierdziłam, że to już jest przesada, że trzeba z nimi delikatniej, bo naprawdę niesamowicie mocno projektują. E, I ktoś, kto nie jest przyzwyczajony do mocniejszych woni, może mieć problem. Na ubraniach wyczułam je do dziś, więc jeżeli macie ochotę na taką nietypową kremowość, bo to będzie mi się zawsze kojarzyło z tym zapachem, to słowo, nietypowa kremowość, piękna, bardzo nieoczywista, musicie koniecznie je spróbować, póki jeszcze są, bo widzę, że się zaczęły wyprzedawać i też ceny troszeczkę poszły w górę, ale polujcie, polujcie, polujcie koniecznie. Baroque Satin Oud.
Cudo. Cudo, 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 cudo. I to jest jak na razie <laughs> jedyny flakon, jaki mam, ponieważ, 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 ponieważ będzie jechało do mnie, jeszcze nie wyjechały, ale będą do mnie jechały kolejne. Maison Alhambra Summer Forever. Ja nie wiem dlaczego ostatnio, kiedy nagrywałam ten film, to tam wrzuciłam e, flower. <laughs> Nie, nie, nie wiem, nie wiem, jakoś tak się, co, coś nie doszło tutaj, coś nie połączyło. W każdym razie jest to Summer Forever. Jest to inspiracja e, zapachu Xerjofa Mousse. Choć jest też Sospiro. Mi się wydaje, że one są połączone, te marki. Ale nie jestem pewna, bo również ten sam zapach się tak samo nazywał. Nie chcę w to wchodzić, bo ja tego nie sprawdzałam, więc tutaj zaraz ktoś przyjdzie i powie, ohuhu, gadasz głupotkę. Nie sprawdziłam. W każdym razie to nie jest ważne. Ważne jest to, co jest tu. Będziecie mogli zobaczyć flakonik już niedługo u mnie. Tak, ponieważ jest to przecudnej urody, słodko-świeży zapach. Piękny, cudowny, jeszcze piękniejszy na moim dziecku, ponieważ znowu pojawiły się te oczy Shreka i tak jak Wam mówiłam, były próbki, więc podchodziła, piknęłam i oniemiałam, tak pięknie one na niej pachniały, tak na mnie były śliczne, ale na niej po prostu poezja, tak bardzo, że Marzenka się zlitowała, bo tutaj nigdzie ich nie można już dostać, są wszędzie wykupione, ale, ale poczekajcie, zaraz małe, krótkie info i wysyła ten flakonik do mnie. Także będziemy obie przeszczęśliwe. Małe, krótkie info. Jest pewna strona, Pachnidełko, gdzie możecie kupić ich próbkę. Więc jeżeli jesteście ciekawi, idźcie, sprawdźcie. Mówię, gorzej, jeżeli chodzi o dostępność. Trzeba się namęczyć, trzeba się naszukać. Mówię, mnie poratowała Marzenka, ale czasami tak jest. Chciałam dalej mówić, ale poczekam na ten flakon i wtedy będę się roz, rozpływać na nowo. Tak przypuszczam, ponieważ pogoda sprzyja, jest ciepło, chłodno, gorąco, takie pomieszanie, pomieszanie, więc na pewno one jeszcze będą w użyciu. No i pokażę Wam ten flakonik, bo zapowiada się bardzo interesująco.
Kolejny zapach, który również bardzo często używałam. Tutaj muszę się troszeczkę wyciągnąć. Nie, nie ten. Gdzie ja go położyłam? Co ja z nim zrobiłam? Ja to tak lubię, słuchajcie, odkładać gdzieś. No świetnie, nie wzięłam go. Nie wzięłam, ale sobie spisałam. <laughs> Chciałam Wam pokazać mm, odlewkę. Ale do mnie idzie już też flakonik. Idzie, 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 idzie flakonik. Nie mogło być inaczej. Nie mogło być inaczej, ponieważ kiedy nagrywałam film o Summer Forever, również opowiadałam o Narcotic Flower. Kolejna inspiracja, tym razem od Nihilo, um, Fleur Narcotic. Nie wąchałam oryginału ani w jednym, ani w drugim, więc opisuję Wam tylko to, co ja czuję. I czasami jest tak, że ludzie szukają idealnej inspiracji, zapachu niemalże identycznego, właściwie identycznego do tego oryginału. W przypadku tych, w związku z tym, że nie znam oryginału, delektuję się tym, co mam i bardzo mi się to podoba. I nawet gdybym, powiem Wam, miała obok oryginał jednego i drugiego, to i tak nie zmieniłabym zdania, ponieważ one mi się podobają. One po prostu mi się podobają. Być może tamte podobały mi się bardziej, ale te naprawdę mi się podobają, dlatego postanowiłam kupić ten flakon. Flakon został kupiony. Zapach, który ma w sobie bergamotkę, brzoskwinię, liczi, kwiat pomarańczy, piwonię, mech, nuty drzewne. Kwiateczki nieoczywiste, niezbyt słodkie, ale to, co mnie intryguje w tym zapachu, to jest połączenie na mnie, na mojej skórze liczi, kwiatu pomarańczy, takiej delikatnej brzoskwini, mchu i nut drzewnych. Czyli nie jest zbyt słodko, ale ten kwiatek z tymi owocami. Bardzo przyjemny, bardzo świeży zapach, świetnie noszący się podczas tych upałów, <laughs> które doświadczyłam, ale również w chłodniejsze dni. Mówię, o nich też będę Wam opowiadała więcej, kiedy ten flakon się już u mnie pojawi. Myślałam, że to nastąpi dzisiaj, ale jednak nie. Wszyscy, którzy czekają na flakoniki, wiedzą, co to znaczy, jaka to jest tortura, kiedy już chcecie położyć na nich ręce.
Ale jednak trzeba poczekać. Dobrze, czy to jest wszystko, jeżeli chodzi o Maison Alhambra? Tak mi się wydaje. Jest jeszcze jeden arabski zapach, który chcę Wam pokazać, który darzę również wielką, wielką miłością. Nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło. Ard Al Zafaran Dar Al-Hi. I teraz tak. Pooglądałam sobie troszeczkę recenzji na ich temat, ponieważ jedna rzecz mnie intrygowała. Większość ludzi odbiera go jako zapach świeży. Dla mnie jest to czysta słodycz. Ale kiedy spojrzycie na nuty, lima, paczula, wanilia, drzewo sandałowe, bursztyn i piżmo, wcale się nie musicie dziwić. Nie wiem, co ta moja skóra robi z tym zapachem, ale jest tu tak pięknie słodko, paczulowo. Oczywiście jest ta delikatna świeżość płynąca z limy, ale dla mnie jest to zapach bardzo słodko, miękko, taki paczulowy. Oj, chciało zwiać. Karteczka. O. No tak, no tak. Tak bardzo mi się podobają, że mam ich zapasik. Zapach podobno, tak słyszałam na niektórych kanałach, wycofany. Zapach, który możecie kupić również w mniejszej pojemności, więc jeżeli nie chcecie od razu inwestować, polecam. Polecam zakupić ten mniejszy, choć urody jest zdecydowanie skromniejszej, tak to delikatnie powiem. To mi się podoba. I to mi się podoba i wszystko mi się podoba. Jedyna uwaga do tego mojego egzemplarza, bo ja go sobie nie kupiłam, ja je dostałam od pani Michaliny z Sekretu Piękna. Jeszcze raz wielkie dzięki. E, jedyna ich wada to tutaj ten egzemplarz, jemu troszeczkę tutaj cieknie. Jak jest przewrócony, tak? Poza tym jest wszystko w porządku, dlatego on stoi u mnie na komodzie. Być może też dlatego tak często po niego sięgam, po prostu on tam jest, patrzy na mnie, kusi, ale ja tą rękę ciągle, wy, ciągle wyciągam w jego stronę i ciągle się nimi delektuję i nie mogę przestać. To jest taki rodzaj wręcz obsesji, bym powiedziała. Kiedy byłam na tych moich wojażach, bardzo, ale to bardzo, bardzo za nimi tęskniłam i plułam sobie w brodę, że chociaż odleweczki sobie nie zrobiłam. Tak bardzo one mi się podobają. Piękny, świeżo słodki zapach.
I kochani, na sam koniec, Boże, ja myślałam, że to będzie krótko. dwadzieścia jeden minut. I na sam koniec. A właściwie jeszcze mi zostały dwa. Rose Magnetic. Rose Magnetic od Essential Parfums. Zapach, który miałam wziąć, <laughs> o którym zapomniałam. Taki był plan, że on ze mną pojedzie z uwagi na tą niewielką pojemność, to jest dziesiątka. I też mi chodziły po głowie, ponieważ dla mnie jest to cudna, świeżutka, przepiękna różyczka z liczi, grejpfrutem i co tutaj jeszcze jest? I miętą. I ja tak właśnie odbieram ten zapach. Róża, liczi, grejpfrut i mięta. Dziwnie, prawda? Ale tak się one na, tak się one na mnie układają. Mam je nałożone na rękę i świetny zapach na wiosnę i na lato. Z parametrami, które chciałabym, żeby były troszeczkę, troszeczkę lepsze. I to była jedyna rzecz, która mnie podtrzymywała, powstrzymywała od tego, żeby zakupić duży, duży flakon. Ekonomicznie by wychodziło, powiem Wam szczerze, ale może gdyby nastąpiło takie globalne zlanie się, takie porządne, one by ze mną były, może gdybym je dopsikała, nie sprawdzałam tego dopsikania, ale nie robię tego dlatego, że ta forma, ten zapach, które one mi dają, mi odpowiada. To jest idealna dawka tych wszystkich składników. Choć nie powiedziałam Wam wszystkich składników. Zobaczcie, mamy tutaj różę turecką, różę, liczi, grejpfrut, wanilię, fasolę tonkę, miętę i cedr. Ale te nutki, o których Wam wspomniałam wcześniej, tak pięknie na mnie brzmią, że ja się nimi zachwycam. Żałuję tylko, że nie trwa to długo. Długo, no jak długo? No słuchajcie, czegoż można byłoby oczekiwać od takiego świeżaczka tak naprawdę. No te trzy godzinki, trzy godzinki ze mną są, a ja bym chciała dłużej. Nie wiem, może słuchajcie, faktycznie sprawdzę, jak to jest, kiedy się zaaplikuje po tych właśnie trzech godzinach. Może będzie się ten zapach troszeczkę dłużej trzymał, ale mówię, to co one mi dają, wystarczy. No i teraz, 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 teraz. To, czego się nie spodziewałam wcale. Gdzieś tam zupełnie przypadkiem na te moje wojaże pojechał ze mną Jimmy Choo. I want to. Czy wy to widzicie?
Ja byłam w szoku, jak często, chętnie sięgałam po tą próbeczkę. Brzoskwinia, mandarynka, jaśmin, czerwona lilia i wanilia. Od razu sobie założyłam wcześniej, że ja tego zapachu nie kupię z uwagi na słabe parametry. Słyszałam, że nie są one zbyt trwałe, nie chcą się zbyt trzymać, wiecie, niezbyt zachęcająco, prawda? Ja nie wiem, po raz kolejny, co ta moja skóra robi z tym zapachem, że one u mnie świetnie projektują, dobrze się trzymają i pachną rewelacyjnie. Rewelacyjnie, dlatego prawdopodobnie ulegnę namowom mojej Wioletki i odkupię od niej jej egzemplarz. I tym sposobem I Want To, którego nie chciałam, zawita u mnie w tej perfumowej garderobie. Piękny zapach, piękny. I kochani, to byłoby na dzisiaj wszystko. Obiecałam Wam, że w piątek pojawi się filmik odnośnie tych moich testowanek podróżnych, ale w związku z tym, że chciałam Wam pokazać flakony, pojawi się on w niedzielę. Wiecie, świeże, nowe, cieszą się wzięciem, więc nie chciałam dziewczyn pozbawiać flakonów. Także czekajcie na niedzielę, jeżeli oczywiście jesteście zainteresowani, jak tamte testy wypadły. Zobaczymy się. I wtedy będę miała dla Was prezent. Cześć!